Mnie, tak, ja tam nie siedzę w jakby wielkich ideach, ja po prostu jakby życzę wam, żeby Excele wam się zgadzały, żeby mm. faktycznie jakby płacić w terminie, a jak nie zapłacicie w terminie, to żeby uprzedzać, że zapłacicie na raty i to jest chyba najważniejsze.
Mm. Jestem tak daleko od tych życzeń, właśnie się zastanawiam, jak bardzo daleko. Gdyby nie to, że ty płacisz nasze rachunki, to ja bym tu miała co tydzień komornika, ale generalnie, no to bardzo <laughs> ciekawe, co powiedziałaś, Tawa. To ja tobie życzę teraz, żebyś na te święta zawiozła komputer do reparacji i się od niego odcięła.
No. No to już grubo, powiem ci.
No tak, ja myślę, że mogę poprosić o pokój na świecie, ale nie o to.
Grubo. To jest porównywalne z moim notarialnym poświadczeniem weta. Na, <laughs> jako prezentem.
No to słuchaj, możemy się wymienić. Jeżeli ja poświadczę notarialnie, yy, znaczy to, że ty masz weto, to ty wtedy po prostu oddasz ten komputer do naprawy i w końcu zniknie ci po prostu tęcza z ekranu.
Słuchajcie, ta tęcza ma tylko cztery centymetry na ekranie. Ekran ma dwanaście cali.
Tak, to jest tylko jedna czwarta ekranu.
To chodzi tylko o to, żeby przesuwać dokumenty, które się czyta, na prawą stronę ekranu. I to działa.
Martyna ma już taki odruch Pawłowa. Wszystko, co ma się czytać, przekłada na prawą stronę.
Proszę pani, kończymy.
<clears throat> Kończymy, a ter- i teraz słuchamy y, jazzowej wersji Cicha Noc. Y,
No co ty, nie mamy do tego praw. Nie możemy czegoś takiego puścić.
tutaj? Ale nie, my sobie posłuchamy po prostu, jak, jak powiedzmy, powiemy Państwu bye bye.
Ale u nas w domu. A. Okej, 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 dobra. To nie jest tak, że wam puścimy, bo to jest audycja radiowa, tylko puścimy wam ten dżingiel, co go <laughs> zrecyklingowaliśmy z innego projektu i leci.
Ja domontuję tą cichą noc, jak ty po prostu pójdziesz spać.
Chcę zobaczyć, jak to robisz.
No nie, ja nie montuję, nie, nie wiem, jak to robić. No dobrze, to co? Ja idę na masaż czaszki, a ty po prostu <laughs> wracasz do dokumentów po prawej stronie swojego pulpitu.
Wracam do pracy.
Dziękujemy.
Dziękujemy. A i wszystkiego dobrego.
Merry Christmas. Tak, nie, nie Merry Christmas. Po prostu, a nie, zamiast wesołych świąt, to jakich świąt?
Wszystkiego dobrego chyba.
Wszystkiego dobrego po prostu.
Tak.
Wszystkiego dobrego.
Powodzenia.
Mhm. Powodzenia na święta i w latach dwudziestych przyszłego wieku.
Hmm.